Módlmy się. Panie nasz Boże, przez Najświętszy Sakrament, który przyjęliśmy, okazuj nam zawsze Twoje miłosierdzie, abyśmy z wiarą oddając cześć rodzicielce Twojego Syna, zostali zbawieni przez Jego wcielenie, które żyje i króluje na wieki wieków. Drogie dzieci, przed błogosławieństwem poświęcimy medaliki, które po mszy świętej każde dziecko otrzyma i będziecie już z tymi medalikami wychodzić z kaplicy. A teraz poświęcimy medaliki. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty dałeś nam Maryję, swoją Matkę, za naszą Matkę. Prosimy Cię, pobłogosław te medaliki i tych wszystkich, którzy będą je nosić na cześć Najświętszej Maryi Panny, abyśmy razem z nią mogli cieszyć się chwałą zbawionych w niebie przez Chrystusa Pana naszego. Polećmy się jeszcze opiece Maryi pod Twoją obronę.
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
O
Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza,
pocieszycielko nasza,
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą.